Witam Państwa bardzo serdecznie, a pamiętacie, drodzy Państwo, polskich inżynierów, doktorów, którzy, no czy to w latach 70., czy to w latach 80. wyjeżdżali na zachód, na wschód także, z tego co mi wiadomo, nawet do Afryki gdzieś tam docierali, bo wyjeżdżali na kontrakty przeróżne, pracowali dla jakichś tam koncernów, budowali mosty, infrastrukturę przemysłową, budynki, bo byli dobrymi fachowcami. To był polski inżynier, który tam oczywiście wyjeżdżał z tej ciemiężonej w PRL-u Polski, prawda, żeby sobie trochę więcej tam zarobić. No i zarobił, no zapłacili mu za jego pracę. I bardzo dobrze, bardzo często się tak zdarzało także, że ci ludzie zostawali już tam na zachodzie gdzieś na przykład, czy uciekali z tego miejsca, gdzie pracowali, prosto na zachód, potem ściągali swoje rodziny. No takie to były czasy, po prostu ciężko się żyło w PRL-u w Polsce, prawda? Nie było takich wygód, chociaż wielu ludzi mówi, że było dużo lepiej niż teraz, no ale Zachód przyciągał tymi wysokimi pensjami, tymi nagrodami, więc ludzie, polscy inżynierowie bardzo często wyjeżdżali, byli cenionymi fachowcami. No ale teraz w Europie to mamy sprowadzanie doktorów, inżynierów z drugiej strony, tutaj do Europy. Na przykład 250 tysięcy Niemcy sprowadzili inżynierów, doktorów z Kenii. No i tam ja widziałem taki film, ktoś to zbadał i okazuje się, że w całej Kenii to jest w ogóle tylko 40 tysięcy inżynierów, a oni sprowadzili aż 250 tysięcy inżynierów. No to ja mówię, to sami wybitni fachowcy. No to są szczególnie ci, którzy tu skaczą po tych samochodach, srają do rzeczek, tam jakichś do stawików, gdzieś tam przy centrach handlowych albo w miastach jakiś stawik jest. No to tam te nawyki właśnie z tego, nie chcę mówić, obrażać tutaj oczywiście wysoce cywilizowanego narodu, który tutaj, prawda, przyjechał, jakiejś nacji, która tu przyjechała do Europy, no bo to jest dzisiejsze, prawda, ubogacenie, jak to oni potrafią się bawić, jakie oni mają wymagania, prawda, oni nie chcą być zamknięci w strefie jakiejś tam dla uchodźców. A dlaczego nie chcą? Bo tam są zbyt duże obostrzenia rygorystyczne. Taki to jest uchodźca bodaj z Syrii, zdaje się. I on zamknięty w Polsce, zamknięty, no <laughs> został ulokowany w ogóle w tym jednym z tych centrów dla uchodźców i on powiedział, że jego prawa są łamane, bo on chciał po samochodach skakać, na dyskoteki chodzić, bałamucić polskie dziewczyny, a oni go tam umieścili, kazali mu się uczyć języka, kazali mu podjąć jakieś próby tam, prawda, kształcenia się, żeby jakiś zawód zdobył. On tego nie chce i on posądził Polskę i przyznano mu 40 tysięcy złotych, słuchajcie, odszkodowania.
Tak to wygląda dzisiaj z tymi doktorami, inżynierami, których się tutaj wpuszcza na tym zgniłym zachodzie, to oczywiście nie ma nic, tylko jeden wielki syf. Ale ja opowiadam tutaj ciekawą historię, drodzy Państwo, bo to są jaja, drodzy Państwo, nieprzeciętne. Lewacki kolektyw we Francji, w Paryżu, ściągnął 300 migrantów do Centrum Kultury jakiegoś tam. To Centrum Kultury nazywa się Gaîté Lyrique. Tak to przeczytałem, być może źle, być może niepoprawnie, no ale cóż zrobić, no tak to wyszło. Zaprosili do tego paryskiego Centrum Kultury tych migrantów, którzy nie chcieli być właśnie ulokowani w tym ośrodku dla uchodźców, no bo to ich prawa ogranicza, no bo w takim ośrodku dla uchodźców to jak w takiej noclegowni po prostu dla bezdomnych. Nie wolno pić, nie wolno się rozbijać, trzeba się tam zachowywać i tak dalej. Dodatkowo oni mają te socjale tam przyznane, więc oni chcą się bawić na ulicach Paryża, samochody podpalać, przewracać, szybki powybijać, buntować się, że im tak mało dają, a oni mieszkania mają dostać w Paryżu najlepiej tam, gdzieś w centrum, prawda, takiej lokalizacji już porządnej. Oni by to wszystko chcieli dostać, no, ale nie dostali tyle, ile chcieli, oprócz tego, że oczywiście Unia Europejska zagwarantowała im ten socjal finansowy, więc nie chcieli być w tym ośrodku. Wezwano ich tutaj, zaproszono ich tutaj na takie spotkanie, prawda, do tego Centrum Kultury, tych ponad 300 migrantów. Ci obcokrajowcy zostali wprowadzeni do centrum przez lewicowy kolektyw Parc de Belleville. Sprawa dotyczy tego, że drodzy Państwo, ci migranci, bo teraz oczywiście to już trwa od 10 grudnia, czyli oni od miesiąca okupują to Centrum Kultury i nie chcą od 10 grudnia w ogóle z tego Centrum Kultury wyjść. Wyobraźcie sobie, to spotkanie miało dotyczyć aktywizacji zawodowej tych migrantów. Oni zostali tam zaproszeni przez ten lewicowy kolektyw, ale nie chcieli opuścić tego miejsca. Ich żadna aktywizacja zawodowa nie interesuje. Po co im jakaś aktywizacja zawodowa? No ludzie, czy wyście w ogóle oszaleli? No po co to jest? To jest niepotrzebne. Oni tam przyjechali, zobaczyli, jest dach nad głową, jest ciepło w ogóle, są 3 toalety na 300 osób, to jest super. I zgodnie demokratycznym głosem ponad 300 migrantów stwierdziło, my stąd nie wychodzimy i róbcie sobie co chcecie. No i ci z tego paryskiego Centrum Kultury to już zgłupieli w ogóle, bo nie wiedzą, co z nimi zrobić. Żadnych wydarzeń tam zorganizować nie mogą, czyli nie zarabia to paryskie Centrum Kultury, no bo jest sparaliżowane po prostu, no okupują ten Prawda, ośrodek kulturowy we Francji, taka wielka kultura w tej Francji. Ten cały mer Paryża to on nie wie, co on ma z tym zrobić. Tam pisze do prezydenta jakieś prawdopodobnie pismo, bo sprawa jest tych migrantów nierozwiązana w ogóle w całym Paryżu. Policji tam nie chcą wpuścić, bo to nie wypada, bo teraz jest zimno, 0 stopni na dworze, no to jak wy tych migrantów tutaj wyrzucimy na ulicę? No gdzieżby to mogło być? Jak się to skończy? No skończy się to tak, że oczywiście, no z czego oni żyją? No ktoś musi im dostarczyć jakieś posiłki, prawda? Być może tam się pojawią jacyś specjaliści lewaccy także z Polski. Być może Szczerba, prawda, tam z innym detektywem jońskim, tak jak na granicy te pizze zawozili, może im też dostarczą tutaj, no bo trzeba się opiekować po prostu. Trump by się nie pieprzył, wziąłby to wszystko, wywalił za granicę. Oni są z Afryki subsaharyjskiej. Ja sobie wyobrażam, jaki tam panuje w tym kraju w ogóle rozkwit wolności, prawda, czy przemysłowy, czy jakikolwiek inny, jak oni tam po wodę biegają 40 czy tam 80 kilometrów. Oni dlatego tam, drodzy Państwo, takie osiągnięcia mieli na olimpiadzie, w tych maratonach na przykład, albo biegach długodystansowych, prawda? Że tam w tym słońcu 50 stopni, a on przez tą Saharę po prostu leciał, bo tam było źródło wody, następnie brał dwa wiadra, dwa baniaki jakieś, prawda, z wioski, napełniał wodą i potem z powrotem biegł do wioski 80 kilometrów. To oni mieli wydolność po prostu niebywałą. No ale jak widać, tym to się chyba już nawet biegać nie chciało, bo ostatecznie mogliby reprezentować swój kraj na przykład, albo dostać obywatelstwo na przykład francuskie, no i byłby taki maratończyk na przykład i dla Francji medale by zdobywał. Takie sytuacje też miały miejsce, bo wielu sportowców tam z Afryki, prawda, z tych krajów, gdzie panowało albo panuje do tej pory ubóstwo, no bo te kraje w głównej mierze były grabione kiedyś przez politykę imperialną Zachodu, więc oni przyjeżdżali do Europy, przyjmowali obywatelstwo jakiegoś kraju i reprezentują następnie ten kraj na jakichś zawodach. A tutaj jest, a mamy to gdzieś, po prostu wjeżdżamy tutaj. No jakby tutaj zaprosić migrantów takich na jakieś spotkanie, no to kto wie, być może też by tak się stało. Ja myślę, że Błazen Hołownia to powinien zaprosić ich wszystkich do Sejmu. Na przykład do Sejmu zrobić im taki gościniec polski. Niech zajmą ten Sejm cały tam. A co? A co tam się dzieje w tym Sejmie, w tym parlamencie? Przecież to jest jeden wielki burdel, jedno wielkie oszustwo w tym kraju się odbywa już, mówię, w roku 2025 to dostaniemy wszyscy do głowy po prostu. Ilość tych schorzeń psychogennych będzie postępować, jak widać, gdy nie można dojść do porozumienia w najbanalniejszej, wydawałoby się, prostej sprawy. Interes państwa polskiego jest na pierwszym miejscu.
I co się kryje pod tym jednym zdaniem? No chyba to jest banalnie proste. Interes państwa polskiego, obywatela polskiego, polskiej gospodarki, polskiej kultury, polskiego bezpieczeństwa. Nie, nie możemy tego zrobić, bo Zachód ma nam ofertę właśnie taką do zaproponowania. Wspaniałą ofertę, wpuszczamy tych migrantów, przyjmujemy, prawda, ile wlezie tutaj. Mówię, Trump zrobi z tym porządek u siebie, no ale u nas nie zrobi z tym porządku. A my potrzebowalibyśmy właśnie takiego prezydenta, który by nas wyprowadził z tej głupkowatej Unii Europejskiej przede wszystkim i zaczął się troszczyć o nasz kraj tak, jak należy. To tyle z mojej strony. Pozdrawiam serdecznie.